Centrum Produktu Lokalnego. Jest to biuro w ramach struktury organizacyjnej Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Jest to jasny sygnał, Szanowni Państwo, że zarząd słyszy Państwa prośby, zna Państwa, Państwa sprawy i odpowiedzią na to właśnie jest nasze biuro. A ja razem z naszym zespołem mam tą ogromną przyjemność, że mogę współpracować z Państwem i pracować dla Państwa. Przez ten o... Dziękuję bardzo. Przez ten okres udało nam się wprowadzić dość dużo ciekawych rozwiązań i one już dzisiaj przynoszą nam różnicę. Rozwijamy nasz portal Podlaskie na ławeczkę. To jest nasze okno na świat. Mamy troszeczkę inne podejście. Dla nas ważna jest historia, człowiek, człowiek, który tworzy produkt. To to spowodowało, że dzisiaj nasza ławeczka ma około ośmiu tysięcy obserwujących. W międzyczasie zrobiliśmy też modernizację wszystkich istniejących stron internetowych. Złączyliśmy to wszystko w jeden adres internetowy produkty kropka podlaskie kropka e u. Jest to strona dostosowana do potrzeb. Jest ona przejrzysta, jest bezpieczna i dostępna. Jesteśmy w trakcie wielkiej kampanii promocyjnej producentów i ich produktów. Jest to największa w dniu dzisiejszym kampania promocyjna. Już te efekty możemy zobaczyć na Podlaskie na ławeczce oraz na YouTubie. A już niedługo, Szanowni Państwo, bo w tym miesiącu rozpoczyna się kampania billboardowa. I naszych producentów twarze zobaczymy na największych billboardach w mieście Białystok i Warszawie. Skracamy w taki sposób ścieżkę do informacji, do tego, co jest Państwu najpotrzebniejsze. To my bierzemy na siebie ten ciężar autoryzowania, szukania programów, które pozwolą Państwu korzystać i rozbudowywać, rozszerzać Wasze bazy produkcyjne, a to jest bardzo ważne. Jesteśmy również w trakcie intensywnych prac certyfikacyjnych. Chcemy, żeby nasz certyfikat był bardzo prosty, chcemy, żeby był bezkosztowy, ale przede wszystkim, jeśli tylko nam to się uda, a uważam, że się uda, będziemy mieli certyfikat unikatowy na całą Polskę. Szanowni Państwo, to wszystko, muszę to teraz w tym momencie podkreślić, to wszystko nie ja sama zrobiłam. To zespół, z którym współpracuję. Szanowni Państwo, to tylko początek. Przed nami jeszcze więcej. Sięgniemy po certyfikację, będą jeszcze większe akcje promocyjne, ale co najważniejsze, chcemy Państwa zabezpieczyć, chcemy Państwu dać narzędzia, które pozwolą jeszcze bezpieczniej, jeszcze pewniej tworzyć to, co robicie.
A przez to nasze województwo będzie jeszcze bardziej rozpoznawalne. Za to Państwu bardzo dziękuję.
Ale tak samo i ta promocja skierowana do wewnątrz województwa, czyli do trzystu tysięcy mieszkańców Białegostoku. I każdy z nas, jak tutaj siedzi, ale też nasi znajomi, którzy funkcjonują wśród nas, jak ktoś zapyta się, a gdzie można kupić pyszny chleb, czy kiełbasę, czy cokolwiek, to ja odpowiadam, Podlaskie Centrum Produktu Lokalnego, to masz całą bazę. I oni tam szperają wtedy, wiedzą w jedno miejsce, co zrobić. Jak chcesz przyjechać turystycznie, gdzie przyjechać, to mówię Podlaska Organizacja Turystyczna czy loty lokalne. I to jest miejsce, gdzie można znaleźć. Naszą konkurencją dzisiaj jest szynka parmeńska, jest nawet oscypek, jest, są wina włoskie czy francuskie i, i my musimy z nimi konkurować, więc dbając o jakość, co też jest jednym z zadań P C P L-u, czyli zbudowania systemu jakości i dbania o, ten, o tą jakość, dlatego też krokiem dalej to musimy pilnować tej jakości, my jak siedzimy wszyscy na tej sali, bo jeden z nas, jeżeli coś spieprzy, to wtedy już wszyscy na to, za to odpowiemy, więc będzie to dość ważne zadanie. To jest krok numer dwa, dbanie o jakość. I krok numer trzy, czyli budowanie tej naszej marki, budowanie tej rozpoznawalności. Powinniśmy się znajdować na całym świecie, konkurować z kolebką produktów lokalnych, czyli z krajami śródziemnomorskimi, gdzie oni tam te produkty lokalne pokazali, nasz makaron to z Bari i tak dalej. Ja uważam, że najlepsza kiełbasa jest z Podlasia, makaron też u nas jest suszony, dobry, z dobrej pszenicy, z podbociek najlepiej. Więc, więc to jest to, co nas y, musi determinować i na dzisiaj uderzamy w internet bardzo mocno, bo świat jest taki, że komunikujemy się poprzez sieć. Za dwa, trzy lata zrobimy analizy i zobaczymy, co na alei trzeba zrobić. Na pewno billboardy, bo stojąc w korkach w dużych miastach zawsze można zobaczyć, o, jak ładnie na Podlasiu. I przyjechać, załadować bagażnik i pojechać.
Tu nawiązać większą współpracę ze sklepami, nawet, nie wiem, dużymi sieciami, które by ewentualnie mogły Państwa produkty dalej w kraj yy, eksportować. Może Pani Małgorzato.
To są produkty dobrej jakości i raczej byłabym za tym, żeby to były jakieś sklepy ze zdrową żywnością, jednak nastawione na... To jest produkt premium, produkt taki, który gdzieś tam na półce w markecie wśród produktów, no nie ukrywajmy, słabej jakości, niekoniecznie gdzieś tam
W każdym sklepie jest półka ze zdrową żywnością.
jest.
Nawet w obuwniczym.
Nie, no zgadza się, aczkolwiek no, ja uważam, że to jest taki produkt kraftowy, manufakturowy, wypracowany z taką starannością, dokładnością każdego szczegółu, precyzją, że po prostu, żeby celować takiego klienta i miejsce, gdzie on będzie po prostu stał na tej półce i no, nie wiem, błyszczał, po prostu tak.
No i jeszcze jest to, że do takich supermarketów potrzebna jest ilość, a jak jest ilość, to niekoniecznie jest jakość.
I zaufanie.
Pan radny mnie uprzedza. Co, co ja wymyślę strategię prowadzenia tej rozmowy, to pan radny krok przede mną. Ale
I dlatego też reaktywowaliśmy z grupą producentów klaster, Podlaski Klaster Spożywczy, naturalnie z Podlasia. Czekamy tylko na papiery z sądu i na pewno do każdego z Państwa się odezwiemy, żebyśmy mogli wspólnie organizować sprzedaż, dystrybucję, ale również robić krok dalej. Robić krok dalej. Te pieniądze, które mamy i na obronność, i na te wszystkie różne rzeczy, które musimy zapewnić dla naszych mieszkańców, chcę, i, i to też zawnioskowałem do zarządu województwa o to, żeby pojawiły, były dedykowane dla nas, dla mieszkańców województwa podlaskiego, na unowocześnienie, wytworzenie małych przetwórni, yy, małych przechowalni, tak że jak nie daj Boże dojdzie do kryzysu, to głodem nas nie wezmą.
panowie, a jeszcze z waszej perspektywy, trochę wracając do tego, co wcześniej, jakość. Nie lepiej nawiązać współpracę z jakimś dużym hipermarketem w całym kraju? Panowie.
Ja jestem za jakością. Ja jestem za jakością. Uważam, że jeśli coś będzie robione masowo i będzie...
Znaczy, za ilością może iść jakość, żeby nie było. Za ilością jakość, proszę bardzo.
Nie, nie, nie zawsze to się tak, tak da pogodzić. Zresztą widzimy bardzo często, jak ktoś robił coś rzemieślniczo, a nagle wychodzi i robi, jest, jest to wszędzie, to nie zawsze to się wiąże z jakością. Ja jestem za jakością.
Tutaj pan Stanisław wspomniał o Włoszech jako takiej kolebce i tam jest bardzo dużo producentów, którzy mają linię taką ilościową oraz linię jakościową. Nikt nie jedzie specjalnie po tą ilość, ilościową produkcję. Wszyscy szukają tego prawdziwego, rdzennego produktu, który jest droższy, który jest dobrze opowiedziany, sprzedany przez odpowiednich ludzi, którzy znają jego historię. W supermarkecie nie mamy czegoś takiego. Mamy małą etykietę, która za dużo nam nie opowie. My musimy, moim zdaniem, czerpać siłę z historii, z tego, skąd pochodzimy i pokazywać, czym ten produkt właśnie się różni od tego, co jest w supermarkecie, niż próbować go ujednolicać z tym.
Bo produkt lokalny to nie jest tylko jedzenie. W naszej filozofii Podlaskiego Centrum Produktu Lokalnego to jesteśmy też my, Podlasianie. Takiego produktu z taką opowieścią, że dla mnie to się podoba, to nigdzie nie znajdzie. Dlatego my musimy konkurować z tym oscypkiem, z góralami, którzy mają tam swoje różne tematy, czy też z południowymi krajami. Każdy z nas jest wyjątkowy i tą wyjątkowość sprzedajemy w naszych produktach, które podajemy pod sprzedaż.
A na koniec jeszcze państwa zapytam.
Jest tutaj pan na sali, którego produkt, o którego produkcie jak opowiadam, to sam, sam mi powiedział, że Marcin, jak od ciebie przyjeżdżają po moje produkty, to, to ja już nie muszę im nic mówić, tylko przychodzą i mówią cztery kartony tego.
To fantastyczne. Który to pan?
Pan Mikołaj, prawda Mikołaj?
Panie Mikołaj, o, no to już wszystko jasne. Gratulujemy.
Fantastyczna sprawa.
A wina, a, wi, a wina też kocham i lubię o nich opowiadać.
No i pięknie. Do pana teraz pytanie. Duża promocja targowa, czy bardziej w internecie, czy, czy może bardziej współpraca z restauratorami?
To ja też mogę z dwóch stron odpowiedzieć, bo oprócz tego, że jestem producentem, to też jestem restauratorem, więc jak najbardziej współpraca z restauracjami jest świetnym sposobem na wybicie się i pokazanie się naprawdę szerokiemu gronu ludzi, ale istotne jest to, żeby trafiać do restauracji, które, którym zależy na dobrym produkcie. Jest mnóstwo takich restauracji, którzy szukają produktów, którzy naprawdę chcą opowiadać, ale trzeba ich dobrze potraktować. Trzeba im przekazać, oprócz tego, że sprzedamy im dany produkt, to trzeba im przekazać całą historię. Bardzo fajnie jest uderzyć w taką współpracę, żeby się spotkać, żeby, żeby zaprosić do siebie, żeby to działało tak, jak działa na całym świecie. Wtedy zarażamy ich pasją i nie jesteśmy tylko taką krótką wkładką w karcie, która za tydzień znika, ale możemy zagościć na dobre. No to też jest takie nasze podejście do tego, żeby ta współpraca miała, miała jakiś sens i przełożenia, a nie była tak tylko jednorazową taką sprzedażą. Targi też jako miejsce, ale nie miejsce na znalezienie jednego wielkiego odbiorcy, ale jako znalezienie właśnie osób, które szukają dobrych produktów. Kilkukrotnie wystawialiśmy się na Polagrze, na, na tego typu targach, również też w Warszawie, na targach gastro. Z każdego takiego spotkania można znaleźć jeden, dwa, trzy, cztery kontakty, które procentują. Może nie od razu, może to nie jest tak, że, że te targi e, zmieniają nam profil firmy i nagle, nagle jesteśmy ustawieni, ale po prostu taka kropla drąży skałę i, i z wielu takich różnych inicjatyw można całkiem fajne współpracę nawiązać.
Panie Stanisławie. Targi, internet czy współpraca z restauratorem za wiedzą?
Internet, targi i restauratorzy, bo spotkają się na targach. Natomiast właśnie rolą województwa podlaskiego jest zorganizowanie nas wszystkich, wypromowanie całego województwa jako solidnej marki i co też Sejmik i Zarząd Województwa czyni to. I próbujemy znaleźć różnego rodzaju rozwiązań. Będziemy badali różne rozwiązania, tematy, różne pomysły, bo chcemy budować bardzo solidną markę Podlasia. My musimy sami z siebie wyzwolić naszą energię i zbudować nasze firmy, bo nikt nam z zewnątrz nie da ani pracy, ani sposobu na życie. Tak jesteśmy położeni.
I nikt obcy nam tu pieniędzy większych nie zainwestuje. My musimy sami wykrzesać naszą energię, co, to, co też robimy. Mamy bazę produktu, idziemy dalej, idziemy na certyfikację. W międzyczasie będą pomysły na promocję naszych produktów związane z turystyczną promocją, gospodarczą. To wszystko buduje wielką jedną całość i to jest cel, dla którego powstało P C P L.
Ale no, nie, nie boicie się, że jeżeli ta promocja będzie, nie zdążycie, nie nadążycie?
Ja, ja wolę się martwić, że mam za mało, sto, mało wolnych stolików, niż że mam wszystkie wolne.
Ale klienta pan puści głodnego.
W, w, w,
Woda siedzi głodny.
wróci albo odeślę, albo odeślę do lokalu, który jest też niedaleko, który jest y, również smaczny, więc myślę, że...
Ale to może być takim silnikiem napędowym dla pozostałych ludzi, którzy tutaj żyją. My nie jesteśmy jakimiś wyjątkami, którzy potrafią pracować ciężko. W momencie, kiedy ludzie zobaczą, że ten biznes zaczyna e, kwitnąć, że jest to jakiś sposób na życie, że niekoniecznie trzeba uciekać do Warszawy, żeby związać koniec z końcem, tylko stworzyć coś tutaj, to przecież to może cały region pchnąć e, w tą stronę i, i wcale nie musi być tak, że my to przepuścimy, oddamy, niech się wiedzie inny.
Było miejsce, które jest odwiedzane przez liczne rzesze nie tylko mieszkańców Białegostoku, ale i przyjezdnych i w odpowiedni sposób zorganizowane, to Państwo i to publicznie mówicie, obiecujecie, że będziecie. Dziękuję.
Inicjatywa oczywiście, żeby ludzi ściągnąć do siebie, żeby kupowali, ale dlaczego nie wyjść z inicjatywą, skoro już mamy e, taką rzeszę ludzi, dlaczego nie wyjść z inicjatywą, żeby te produkty można było gdzieś magazynować wspólnie i z jednego punktu wysyłać do ludzi w Polsce? Dlaczego tak nie zrobić? Przecież nie ograniczamy się tylko do tego, żeby ich ściągnąć do siebie, czyli te wycieczki w centrum miasta. Możemy równie dobrze stąd wysłać do Zakopanego, bo ktoś chce kiszki ziemniaczanej spróbować, prawda?
I tak, i nie. No pewnie, panie Stanisławie.
Postanowiliśmy reaktywować Podlaski Klaster Spożywczy, naturalnie z Podlasia. Właśnie dlatego, co przed chwilą Państwo mówiliście. To, co też Pan Marszałek powiedział, że musi być podmiot, który to będzie mógł zorganizować. Podmiot, który będzie mógł zbudować te centrum dystrybucyjne, będziemy mogli pod wspólną marką sprzedawać to na cały świat, marką prowadzić sklep internetowy, prowadzić punkty sprzedaży, prowadzić też lub wspierać lokalne miejsca spożywania takich produktów. W Bielsku Podlaskim brakuje takiego miejsca w centrum, gdzie można byłoby siąść sobie, zjeść po przyzwoitych cenach. Mam nadzieję, że to zmienimy i to będzie niedługo też jeden z takich fajnych miejsc Właśnie w Bielsku Podlaskim, ale w każdym z naszych miast, i w Siemiatyczach, i w Hajnówce, takie miejsca powinny powstawać przy wsparciu samorządów, niedużym wsparciu, na przykład umorzenie podatku lokalnego na jakiś czas, żeby to nie zaskoczyło, nie poszło, reszta jest po stronie samorządu i przedsiębiorcy. Ale właśnie Podlaski Klaster Spożywczy po to się reaktywuje w tym momencie, żeby coś takiego zrobić. I taki program jest do zarządu województwa złożony i do przyszłego projektu budżetowania, nowego budżetu unijnego, regionalnego jest już to taka uwaga zgłoszona do regionów trudnych, przygranicznych, które były konsultacje niedawno robione, również tego typu jest złożona i przez poszczególne osoby, i przez zarząd województwa, bo dostrzegamy właśnie taką potrzebę.